Podstawową rzeczą, którą należy wykonać w gminie Bochnia, jest to, aby urząd był przyjazny mieszkańcom. Podstawową zasadą, która powinna obowiązywać w urzędzie, jest służebna rola urzędu. Urzędnik ma służyć mieszkańcom, a nie odwrotnie. Aby to zrealizować, należy wprowadzić systemy zarządzania jakością, poddawać się kontrolom niezależnym firm zewnętrznych, stworzyć budżet, budżet zadaniowy. Budżet zadaniowy funkcjonuje już w mieście, natomiast w gminie budżet jest realizowany troszkę w inny sposób. Mieszkańcy mają mały wpływ na to, jakie zadania skierowane są na dany rok do realizacji. W budżecie zadaniowym część inwestycji może być opiniowana przez mieszkańców. Mieszkańcy mogą wprowadzać do budżetu swoje pomysły, realizować te inwestycje, które są dla nich najpotrzebniejsze. Następne hasło: infrastruktura. Drogi, chodniki, lampy. Chodniki, jeżeli Państwo lubią jeździć na rowerze, spotykali się z różnymi banerami po drodze. Ja myślę, że należy tak działać, aby móc współpracować z powiatem oraz sąsiednimi gminami. Z infrastrukturą związany jest problem, który dotyczy części mieszkańców, nie wszystkich, dotyczy tych mieszkańców, gdzie jest zbudowana kanalizacja. Problem do rozwiązania jest taki, że ze wzrostem wartości nieruchomości, gdyż na tym terenie została wybudowana dodatkowa infrastruktura, czyli drogi, wodociągi, kanalizacje powodują wzrost wartości nieruchomości. Część mieszkańców dostała informację o wartościach, jakie ma zapłacić, o wzrostu wartości realnej ich nieruchomości. Jest to nabrzmiały temat, na dzień dzisiejszy częściowo chowany pod dywan. Część mieszkańców dopomina się swojego, jednakże na dzień dzisiejszy temat istnieje i nie został rozwiązany. Na pewno należy podjąć z zainteresowanymi mieszkańcami negocjacje, rozmowy, aby to zagadnienie rozwiązać. Służba zdrowia na terenie gminy Bochnia. Należy zorganizować ją w ten sposób, aby ona nie konkurowała z, ze służbą zdrowia z innymi gminami czy ze szpitalem powiatowym, tylko była w taki sposób prowadzona, aby mieszkańcy mieli dostęp Właściwie w zadeklarowanych godzinach, czyli od ósmej do osiemnastej. Od osiemnastej mieszkańcy mają możliwości znalezienia porady lekarskiej w opiece całodobowej. Natomiast na dzień dzisiejszy funkcjonuje to tak, że część ośrodków pracuje do południa, druga część po południu. Powoduje, że mieszkańcy z południa gminy są odsyłani na północne ośrodki i jadą przez Bochnię. W celach szybszej obsługi korzystają z infrastruktury szpitala, czyli S O R-u. Jest to problem kolejek na S O R-ze spowodowany tym, że jest zła organizacja w okolicznej gminie i powoduje to wzrost kolejek na S O R-ze. Część mieszkańców powinna znaleźć się u lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, ewentualnie być przyjęta przez opiekę całodobową po godzinie osiemnastej. Na S O R-ze przyjmowane są tylko przypadki ratowania zdrowia i życia mieszkańców. Natomiast każda inna dolegliwość związana z podwyższoną temperaturą, złym samopoczuciem powinna być realizowana przez lekarzy podstawowej opieki. Nawiązując do propozycji ogólnych przedstawionych przez kandydata na burmistrza Radosława Maconia, należy zwrócić uwagę na odbiór śmieci. Śmieci będą potrzebne, zwłaszcza śmieci, tak zwana masa biologiczna. Aby utrzymać ciągłość produkcji, musimy pozyskiwać te odpady przez dwadzieścia cztery godziny. Samo miasto nie jest w stanie zapewnić tyle biomasy, aby utrzymać ten system w ciągłym ruchu, dlatego okoliczne gminy, a taką gminą jest gmina Bochnia, skorzysta na pewno z takiego rozwiązania i cena śmieci przy odpowiedniej segregacji może wynosić zero. Plany zagospodarowania przestrzennego dla całej gminy części są zrealizowane. W większości na dzień dzisiejszy wójt opracowywuje punktowe plany, natomiast ci przedsiębiorcy, którzy mają tereny rolne, a nadają się pod tereny inwestycyjne, należy im ułatwić przekształcanie tych terenów i myślę, że to jest rola przyszłego wójta. W związku z tym, że gmina Bochnia graniczy z strefą ekonomiczną, częściowo występują też strefy ekonomiczne na terenie gminy Bochnia, tak jak w mieście należy stworzyć specjalny wydział w urzędzie gminy, który zajmie się obsługą inwestorów.
To są najważniejsze zadania. Na pewno możemy rozmawiać na temat funkcjonowania poszczególnych działów Urzędu Gminy, w jaki sposób pracują, jak są realizowane zadania w poszczególnych działach. Możemy się zastanawiać o szczegółach, ale ja myślę, że tu do szczegółów na dzień dzisiejszy nie mamy czasu. I myślę, że zasygnalizowałem te najważniejsze rzeczy, które są do zrobienia w gminie Bochnia.